Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Magdalena Zielińska.
Otwieram rozprawę przed sądem szkolnym. Zostanie rozpoznana sprawa grzyba w dziesiątym Liceum Ogólnokształcącym. Stawił się oskarżony, przyprowadzony na salę z korytarzy szkolnych. Zamieszkały na ścianach i podłogach dziesiątego L O od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Trudzi się w zatruwaniu uczniom powietrza, jednak nigdy nie został za to skazany. Na rozprawę stawił się obrońca
Aleksandra Kowalewska.
i prokurator. Dziękuję. Otwieram przewód sądowy. Udzielam głosu prokuratorowi.
Oskarżam zielonego grzyba o to, iż powoduje on na twarzach uczniów grymas muchy. Wysoki Sądzie, pozwolę sobie dołączyć dowód w postaci zdjęć. Oskarżenie obejmuje również rozprzestrzenianie nieprzyjemnego zapachu. Z opinii psychologa wynika, iż oskarżony nie jest świadom swoich czynów, w tym rozprzestrzenianie uczniów, za co skazuje się go na prace społeczne lub wydalenie ze szkoły.
Mój klient nie może nic poradzić na swój zapach. Wielokrotnie próbował coś z tym zrobić, jednak bezskutecznie.
Ależ to nie moja wina. Ten zapach to charakterystyka mojego rodu i nic na niego nie poradzę. Nigdy nie, chca- nie chciałem swoim zapachem nikogo urazić.
Proszę się opanować.
Nie chcę zostać usunięty.
Proszę pana, jedyne co mogę zrobić na tym etapie, to zapytać, czy zrozumiał pan treść aktu oskarżenia.
Tak zrozumiałem.
Przypominam, że przysługuje panu prawo do złożenia wyjaśnień. Czy chciałby pan z niego skorzystać?
Już nic więcej nie powiem.
Ma pan takie prawo.
pierwszego października dwa tysiące czternastego roku do szkoły stawił się dowody przeciwko oskarżonemu. Dowody są uwłaczające. Oskarżony od początku szkoły irytuje oraz nęka psychicznie uczniów. Pogarsza również wygląd szkoły.
Dziękuję. Proszę następnego świadka.
Blondynka, prosimy na salę.
Ale proszę się uspokoić i przedstawić.
Chwila, muszę znaleźć coś.
W jaki sposób grzyb wpłynął na pani życie?
No to jest po prostu skandal. Czuję grzyba we włosach, wszędzie. Chłopak mi w oknie nie jego już nie było. Lata w ogóle na castingu od nowego poszłam. Stwierdzili, że mam się umyć dopiero, czyli moja kariera legła w gruzach.
Ale spokojnie, proszę wezwać następnego świadka.
Proszę zakandazonego ucznia.
Co pan wie w tej sprawie?
On mi w ogóle nie przeszkadza, nie czuję go.
A jak pan... A jak pan wyjaśni fakt, iż inni uczniowie się skarżą?
Ci ludzie ciągle się na coś skarżą. On mi w ogóle nie przeszkadza, to jest tradycja tej szkoły. Chyba warto.
Dziękuję. Proszę kolejnego świadka.
Filozof proszony na salę.
Co pan wie w tej sprawie?
Grzyb. Jest to dosyć śliska sprawa, więc przyjrzyjmy się jej z bliska. Straszy, brzydzi, irytuje, części dobry humor psuje. Woń dziwną swą rozsiewa i wiatr tego nie wywiewa. Taka już jego natura, iż nie szkodzi mu cenzura. Więc działania trzeba podjąć, by mu nieco siły odjąć.
Dziękuję. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Proszę o skazanie Grzyba. Należy go wyrzucić ze szkoły lub skazać na prace społeczne.
Uważam, że mój klient w niczym nie zawinił. Taka już jego natura. A prace społeczne byłyby w tym przypadku niedorzeczne, gdyż mój klient już sam je wykonuje. Na przykład pomaga uczniom w zadaniu z biologii, przykładowo hodując sam siebie.
Nieprawda, mi śmierdzi!
Wyrok nastąpi po naradzie. Proszę odprowadzić oskarżonego do aresztu. Dziękujemy.